Cześć, z tej strony Gosia z Tuczytam i zapraszam Was na największe rozczarowanie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Ten film będzie krótki, bo po pierwsze tracę głos i nie wiem, ile jeszcze w stanie będę nagrać i powiedzieć, a po drugie nie mam jakoś bardzo dużo rozczarowań, mam wrażenie, że nauczyłam się już dawno dobierać sobie tak lektury, żeby tych rozczarowań unikać i też staram się nie kończyć książek, które mi się nie podobają i nie tracić na nie czasu. Często dzieje się to samoistnie, po prostu na tyle miałam w tym roku problemów z czytaniem, skupieniem, koncentracją, że nie miałam możliwości czytania książek, które mnie nie zachęcały do tego, żeby kontynuować lekturę. Też mam wrażenie, stąd te książki, które mam tutaj, są dosyć krótkie, bo pewnie nie przebrnęłabym przez nie, gdyby nie to, że miałam jakąś motywację, która mnie właśnie pchała do lektury. Jak zawsze podkreślam, że to jest mój subiektywny ranking i nawet trudno mi powiedzieć, żeby te książki były najgorsze. Są to właśnie takie rozczarowania, książki, które nie spełniły moich oczekiwań. Wszystkie te książki, o których powiem, z wyjątkiem jednej, którą wspomnę na koniec, to są książki, które skończyłam, bo tych, które porzuciłam w trakcie czytania, już chyba nie pamiętam. I po pierwsze książka Diane Setterfield, Czarne skrzydła czasu. Diane Setterfield to autorka, która napisała książki takie jak Była sobie rzeka i Trzynasta opowieść i obie te książki bardzo mi się podobały. Natomiast Czarne skrzydła czasu to książka, która mnie dosyć mocno znudziła. Nie jest to książka pozbawiona zalet. Opowiada, z tego co pamiętam, bo pamiętam już bardzo słabo, historię mężczyzny, który zostaje zarządcą, a później chyba właścicielem fabryki i możemy obserwować taki jego skok społeczny i to, jak rozwija tę fabrykę, jak zmienia się przez lata, ale też tragedii, jak wpływa na niego tragedia rodzinna, którą w pewnym momencie przeżywa. I trochę ta książka dla mnie do niczego nie prowadzi. To znaczy jest tam takie założenie, że na początku widzimy, jak ten mężczyzna, jeszcze będąc chłopcem, zabija ptaka. I to jest ta wina, która potem w jakiś sposób, można powiedzieć, że go prześladuje do końca życia. Ale jest to wszystko dla mnie dosyć mocno naciągane. To, co było ciekawe, to były wszystkie te fragmenty dotyczące fabryki. To jest w ogóle farbiarnia materiałów, czy w ogóle manufaktura chyba taka ym, włókiennicza. Yy, I to było ciekawe. No, może dlatego, że jestem z Łodzi, to jakoś to włókiennictwo do mnie trafia. Yy, natomiast to za mało zdecydowanie, żeby ta książka mnie zaciekawiła. I przede wszystkim była to pozycja dosyć nudna, taka, no... No właśnie nie dla mnie, nie tego się spodziewałam po Diane Setterfield, liczyłam na jakąś tajemnicę, na coś, co mnie zaskoczy, a tutaj tego po prostu nie było. Następna książka to Czarna Ambrozja i jest to horror wampiryczny o młodej dziewczynie, która przemienia się w, właściwie w takim, można powiedzieć, procesie dojrzewania w wampira i podróżuje po Stanach Zjednoczonych. Coś, co wydawało się bardzo dobrym pomysłem, a ostatecznie była to powieść znowu dosyć nudna, ale równocześnie dość mocno obrzydliwa, taka zniesmaczająca mnie w wielu momentach, ze względu przede wszystkim na sceny z dziećmi, na podejście w ogóle do, do dzieci. No nie jest to, jest to książka, którą całkiem nieźle pamiętam, czyli zrobiła na mnie jakieś wrażenie, ale to na pewno nie było dobre wrażenie i o ile ja lubię takie trochę slapstickowe horrory, to właśnie brakowało mi w tej książce jakiegoś takiego luzu, czy właśnie poczucia humoru. Ona jest strasznie serio i zupełnie nie przypadła mi do gustu. To nie było, to nie był ten rodzaj wampirycznego horroru, którego szukałam. Następnie książka, która jest typowym rozczarowaniem, bo byłam przekonana, że spodoba mi się bardzo, bo bardzo podobał mi się pomysł. No a niestety się nie udało. Jest to Banitka Anny North i to jest opowieść, która miała być feministycznym westernem. Właściwie jest feministycznym westernem, natomiast nie ma w niej jakiegoś takiego, takiej lekkości i takiej przygody, której bym się spodziewała właśnie w historii westernowej. Mamy tutaj opowieść o młodej kobiecie, która nie może mieć dzieci, przez co zostaje odrzucona przez swojego męża, a wszystko to dzieje się w takich alternatywnych Stanach Zjednoczonych, po pewnej zarazie, która sprawiła, że dzietność jest postrzegana jako taka no, najwyższa wartość i oczywiście jest taką rolą, podstawową rolą kobiety jest rodzenie dzieci. Jest to trochę świat wzorowany na, można powiedzieć wręcz na opowieści podręcznej, natomiast bardziej realistyczny, mniej, mniej taki futurystyczny. No i nasza główna bohaterka postanawia uciec i schronić się właśnie w takiej bandzie kobiet, które żyją poza prawem i które no, chcą żyć wedle tych praw Dzikiego Zachodu, czyli rabować, powiedzmy, dyliżanse i tak dalej. Ale bardzo mało dla mnie w tej historii, znowu historia była bardzo serio, bardzo mało było poczucia humoru, bardzo mało było takiego klimatu typowo westernowego i po prostu to była zupełnie inna książka niż się spodziewałam. Nie była zła, ale zdecydowanie było to rozczarowanie, bo liczyłam na jakąś taką super przygodę w duchu girl power, a dostałam dosyć smętną opowieść i też grupę bohaterek, które na kartach tej powieści nie rozwinęły się tak, żebym ja je polubiła i żeby mi na nich zależało. I tego też bardzo żałowałam, jeżeli chodzi o tę książkę.
Nadal jest to taka pozycja, której bym nie skreślała, bo ona jest ciekawa i podobała się wielu osobom, ale dla mnie no coś tutaj nie zagrało. Następnie komiks, i to komiks dla dzieci, więc nie będę go jakoś tutaj specjalnie napiętnowywać, ale z tej serii komiksowej czytałam pozycje świetne, natomiast Horrifikland, czyli opowieść o myszce Miki i Goofym, utrzymana w takim trochę halloweenowym klimacie, nie spełniła moich oczekiwań, dlatego że liczyłam na to, że będzie to taka właśnie historia z dreszczykiem, a jest to dosyć miałka historia polegająca na tym, że bohaterowie chodzą po takim nawiedzonym, yy, znaczy nie, właśnie nie do końca nawiedzonym, ale takim miasteczku, wesołym miasteczku takim halloweenowym yy, i przytrafiają im się różne rzeczy, ale to wszystko to są takie historie typu ktoś wpadł w jakąś dziurę. Nie jest to komiks z ciekawą historią i moim zdaniem zmarnowany potencjał. Liczyłam na coś właśnie takiego bardzo halloweenowego, przerysowanego, ale jednak z ciekawą historią, a tutaj historia jest absolutnie generyczna. No i znowu niezła książka, tylko rozczarowanie. Nancy Springfield i Enola Holmes, Sprawa tajemniczego zniknięcia księżnej. To jest ostatnia wydana w tym momencie część Enoli Holmes. I było to bardzo niesatysfakcjonujące zamknięcie. To znaczy, z jednej strony cudownie było wrócić do tej bohaterki, ale z drugiej strony cała ta sprawa po pierwsze była bardzo mało rozwinięta, nie miała wielkiego znaczenia, była dosyć nudna. Po drugie, te wątki nie rozwinęły się i nie zakończyły w taki sposób, w jaki bym liczyła. I domknięcie tej historii, mam wrażenie, że było dosyć mocno na siłę. I w tej książce pojawia się bardzo dużo powtórzeń wszystkiego, co było w poprzednich częściach. I jest to jakaś taka część, która ma domykać pewne wątki, więc spotkamy tam dużo bohaterów, którzy są wciśnięci trochę na siłę i będzie dużo takich wspomnień tego, co już było, a bardzo mało bieżącej akcji i bardzo mało pomysłu na tę konkretną, kończącą sprawę. Dlatego dla mnie to było dosyć duże rozczarowanie, natomiast i tak jestem bardzo ciekawa, bo pojawiła się już zapowiedź kolejnej części napisanej po latach Enoli Holmes, więc na pewno po tę książkę też sięgnę, ale nie było to dla mnie godne zwieńczenie tej serii, którą bardzo lubię. I jedna książka, której nie skończyłam i która chyba będzie moim D N F-em, czyli książką, którą, której nie skończę, jest to Rytm Harlemu Colsona Whiteheada. Wyciągnęłam tę książkę specjalnie, żeby wam pokazać, gdzie jestem. Prawie w połowie, to się nie zmieniło od ostatniego razu, kiedy mówiłam o tej książce. Jest to bardzo dobrze napisana powieść, jak na Colsona Whiteheada przystało. Natomiast kompletnie nie ciekawi mnie fabuła, bo jest to opowieść, która jest gangsterska i mamy tutaj jakieś takie właśnie sprawy związane z kradzieżami i właśnie mafijne jakieś porachunki, czyli coś, co kompletnie mnie nie interesuje. To jest taka tematyka, po którą ja zwykle nie sięgam. Miałam nadzieję, że ta książka będzie kryminałem, bo tak trochę sugerowała tutaj okładka. No i właściwie jest, no bo w sumie te sprawy mafijne to też są sprawy kryminalne.
Ale no niestety rozczarowała mnie ta książka bardzo i mimo, że chciałabym ją skończyć, bo mam poczucie, że to nie jest zła książka i że ona jest naprawdę nieźle napisana, to po prostu nie mam żadnej motywacji, żeby ruszyć się, ruszyć się dalej. Nie wiem, może w którymś momencie właśnie spróbuję posłuchać jakiegoś audiobooka i to trochę mnie popchnie do lektury. Ale no, Miedziaki tego autora mi się podobały, chociaż też nie uważam, żeby to była jakaś taka wybitna książka. Po Kolei podziemnej jeszcze cały czas nie, cały czas nie czytałam. Natomiast Rytm Harlemu to chyba po prostu nie jest książka dla mnie. I to już wszystko. Jak widzicie, ani nie są to jakieś bardzo złe książki, ani też nie ma tych rozczarowań jakoś bardzo dużo. Ale oczywiście bardzo chętnie, bo ja uwielbiam w ogóle filmy tego typu i może możecie mi zarzucić, że jakoś się, nie wiem, karmię negatywną energią, ale trudno. Możecie mi podrzucić jak najbardziej swoje rozczarowania, bo myślę, że warto poznać zarówno te książki najlepsze, jak i te, które nie spełniły naszych oczekiwań, bo to wszystko wpływa na to, jak kształtuje się nasz gust i pozwala lepiej ten gust poznać i wtedy wiadomo, czy możemy po czyjejś rekomendacje sięgać, czy gdzieś tam musimy być trochę bardziej ostrożni. Dajcie koniecznie, koniecznie znać, jakie były wasze książkowe tegoroczne rozczarowania, co sądzicie na temat tych książek, które pokazałam i być może kompletnie się ze mną nie zgadzacie, więc też wtedy napiszcie w komentarzach. No i oczywiście zachęcam Was do subskrybowania tego kanału, obserwowania nas na Facebooku i na Instagramie i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!